Cześć, cześć, dzień dobry. Czwarta trzydzieści osiem, sto czterdziesty trzeci dzień roku i słońce wstaje nad Koszalinem. Witam Was bardzo serdecznie w dziewiąty dzień e, moich transmisji na żywo o wschodzie słońca. Imię, imieniny dzisiaj Jana, Michała, Iwony, więc śpieszcie, śpieszcie do nich złożyć im życzenia e, wszystkiego, co najlepsze tego dnia e, w ich dzień imienin. Moi drodzy, na początku chciałbym podziękować za Wasze zaangażowanie, za Wasze zaangażowanie, za to, co robicie dla mnie, jaką dajecie mi feedbacki, które są bardzo ważne, ponieważ dzięki nim z dnia na dzień mogę robić, mogę nagrywać coraz lepiej, lepiej, korzystać z Waszych uwag, także jeżeli macie jakieś uwagi co do kręcenia, co do aspektów, w jaki sposób mogłoby to jeszcze wyglądać, to piszcie pod postami bądź piszcie do mnie prywatnie. Są to zawsze cenne uwagi, z których będę korzystał. Jak zauważyliście, pojawiły się tytuły moich live'ów. Nauczyłem się czegoś nowego. Także dzięki temu będziecie wcześniej już wiedzieli, o czym będzie dany live. I na przykład tak jak wczoraj doświadczenie, doświadczanie część pierwsza się pojawiła, więc będzie kontynuacja na pewno doświadczanie część druga, ponieważ wczorajszy live e, bardzo ładnie pobudził Was do tego, e, żeby o czymś się zastanowić, na doświadczaniu. E, Tych, których nie czytali pod moim live'em komentarzy, zachęcam do tego, bo są naprawdę mądre i zastanawiają i prowadzą do refleksji. Także zlecam. Dzięki Wit, dzięki Beata, dzięki Monika za to, co zrobiliście. Dzięki temu powstanie część druga, w której się odniosę do nowych aspektów doświadczenia. Natomiast dzisiaj, moi drodzy, chciałbym króciutko o wartościach w życiu. Bo tak naprawdę czym są wartości w życiu, co nas determinuje do działania, co powoduje, że podejmujemy takie decyzje, a nie inne. Uwaga, wyjdę z cienia. O, tak będzie chyba lepiej. Każdym z nas, każdy z nas ma jakieś wartości, które są dla niego ważne. Są rzeczy, którymi się prowadzi, są rzeczy, które determinują podejmowane przez nas decyzje. Dla niektórych rzeczami najważniejszymi będzie rodzina, dla innych będzie zdrowie, dla jeszcze innych będzie pieniądz, może dla kogoś będzie sukces i jest tych wartości, którymi się kierujemy w życiu, całkiem sporo. Pytanie jest, pojawia się od razu, jak one mocno na nas wpływają. Według Anthony'ego Robbinsa Cała hierarchia wartości, która na nas wpływa, jest to siedem wartości, które dla nas mają znaczenie. I to nierówne, ponieważ, tak jak wcześniej przed chwilą zaznaczyłem, są one w pewnej hierarchii. Od jeden do siedmiu. Ta, która jest pierwsza, wpływa na nas e, najmocniej, ta, która jest siódma, wpływa na nas najsłabiej. Czyli przykładowo, jeżeli w hierarchii na samej górze mamy rodzinę, następnie mamy pieniądze, następnie mamy pracę, czwarta będzie sukces, to jesteśmy w stanie poświęcić swój sukces dla rodziny, interpretując piramidę hierarchii wartości. I tak naprawdę zastanawiam się, jeżeli posiadamy swoją hierarchię wartości, co musi się zdarzyć, żeby ją przemodelować? Bo zdarzają się sytuacje w życiu, gdzie nasza hierarchia wartości, która była zbudowana, którą budowaliśmy od początku, od początku życia, z dnia na dzień się zmienia. Są to sytuacje, które w naszym życiu powodują zawirowania, w naszym życiu powodują pewne aspekty. I tu teraz pojawia się pytanie do Was. Jak, jaka powinna być hierarchia wartości akceptowana przez społeczeństwo, a tak naprawdę jaka hierarchia wartości powinna być najlepsza dla człowieka? I z tym pytaniem Was zostawię. Mam nadzieję, że wywoła to jakąś lekką dyskusję, a my widzimy się jutro z samego rana. Do zobaczenia i miłego dnia dla Was, gdziekolwiek jesteście. Trzymajcie się, cześć i czołem.